W dzisiejszym odcinku zobaczycie najmłodszego oraz najbardziej utalentowanego gracza w Fortnite, którym jest ziomek o pseudonimie Alex. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka w górę, suba z dzwonkiem oraz skomentujcie film na dole. Na dobry początek zacznijmy sobie jednego Fortnite trackera, na którym możemy zobaczyć, że na chwilę obecną ma on zarobione już trzydzieści dziewięć tysięcy dolarów, więc jest to całkiem sporo, aczkolwiek ziomek ten ma na chwilę obecną trzynaście lat. Dobrze słyszycie, ma trzynaście lat, zaczynał w Fortnite'a grać kompetytywnie w wieku jedenastu, jednak później on dostał bana, ponieważ turnieje można grać od lat trzynastu dopiero, więc zrobił on sobie krótką przerwę w turniejach i jak zobaczycie sami, w wieku trzynastu lat zaczął grać na nowo. Jego pierwszym turniejem było zajęcie ósmego miejsca na Trio Cash Cupie, potem od razu grał on już qualifiery do F N C S-ów, na które warto zaznaczyć, że się dostał, oraz w pierwszym swoim poważniejszym turnieju w wieku trzynastu lat zajął on trzecie miejsce na F N C S-ach, więc X D. Jedyne, czego mi szkoda, to że ten ziomek gra na Oceanii, bo ciekawi mnie, jak na przykład ten ziomeczek poradziłby sobie na serwerach europejskich, gdzie poziom jest tak naprawdę o wiele, o wiele wyższy. Na ostatnich F N C S-ach, które odbyły się w sierpniu, zrobił on totalną dominację ze swoim duo partnerem i jak sami widzicie, zajęli oni pierwsze miejsce na finałach F N C S-ów w Oceanii, więc totalny szapoba dla niego. No, co ja mogę powiedzieć, ja w wieku czternastu lat to mógłbym pomarzyć, aby tak grać. Zresztą po prawej stronie widzimy, jak jego P R wygląda na Oceanie. Był drugi, drugi, siódmy i teraz będzie pewnie jakoś drugi albo pierwszy, zobaczymy. Jak widzicie, jest totalnym kotem, w Oceanii jest piąty pod względem P R, jak widzicie po prawej stronie, więc Kazik piąty byłby na pewno z niego dumny. Jak już jesteśmy na jego Fortnite trackerze, to przejdźmy sobie na jego Twitcha, na którym on tak naprawdę aktywnie streamuje turnieje, co sami widzicie aktualnie, czternaście godzin temu streamek, wczoraj, przedwczoraj, trzy dni temu i normalnie gra on turnieje no-buildowe, więc można powiedzieć, że ziomeczek jest legit i na pewno nie cheatuje. I jak sami widzicie, elegancko gra on tak naprawdę wszystkie turnieje tutaj, więc jak ktoś chce zobaczyć, jak on gra, to zapraszam was serdecznie. Na Twitterze zgromadził on już dwadzieścia jeden tysięcy followów, więc y, również spora liczba. I jak widzimy, ziomeczek ma te wygrane aż trzynaście cash cupów, dwa razy był F N C S czempionem, więc totalny szef z niego i obecnie szuka do organizacji, taki fun fact. Ostatnie quali na duo cash cupa z siódmego miejsca wczoraj, więc y, co tu więcej mówić. Skoro już wiemy, kim jest tak naprawdę Alex, ile on ma lat, przejdźmy sobie na jego kanał na YouTubie, który on prowadzi, bo nie będę ukrywał, jeszcze na niego nie wchodziłem, na którym mamy jakieś jego montaże i tak dalej i zobaczmy sobie, w jaki sposób on gra, czy on robi tutaj jakąś totalną dominację, czy nie. Zacznijmy sobie od jego najnowszych highlightsów, Burning Up one się nazywają. To też dwudzieste trzecie highlights na jego kanale i mechanicznie ten ziomek naprawdę stoi dobrze z tego, co widzimy. Dominację robi, co tu by dużo mówić, ale to wiadomo, że na tych highlightsach tak naprawdę będzie zero błędów, więc sobie zobaczmy dosłownie chwilę, jak to wygląda. No ale widać, że ziomek jest naprawdę mocny mechanicznie i myślę, że na niejednych prosów europejskich był, był w stanie on sobie poradzić. Ma on zero pingu, tak co się dziwić, jak on mieszka w Sydney, co wiemy z jego bio na Instagram, na Twitterze. Pyk, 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 shiton? Shiton!
Elegancko. Fajnie ziomek gra, ale zobaczmy sobie, jak wygrywał on F N C S-y. Jak to wyglądało. W ogóle zobaczcie, jak to jest niedoceniane, że ziomek, który wygrywa F N C S-y w Oceanii, ma pod filmem tylko i wyłącznie osiem tysięcy wyświetleń i dwadzieścia koła subów. Jednak zobaczmy, jak im poszło. Tutaj mieliśmy przed chwilą wiadomość, że nie będziemy niestety mieli woda z ich audio, tylko jest to jest powtórka, aczkolwiek widzimy, że Alex jest tarperem i tak naprawdę robi zero błędów w tym, zresztą co się dziwić, skoro wygrywa F N C S-y. Elegancko przychodzi do zona, ale late gaming pokaż, late gaming potrzebuje tutaj. Dobra, tu się otwiera elegancko. Pyk, pyk, ziomek nie ma maców, to go pewnie tam bombią elegancko, dokładnie tak. Haczyk w ruch, kolejne fragi z tyłu. Ciekawi mnie, jak taki poziom na takich turniejach się różni względem europejskich, bo szczerze nigdy nie miałem okazji tego zobaczyć, doświadczyć. Jakbyście mieli na przykład zero pingu na takiej Oceanii, czy na przykład bylibyście w stanie cały czas wygrywać kasę i tak dalej. Jest to naprawdę według mnie mega ciekawy wątek. Fajnie by było, jakby kiedyś jakiś w ogóle team zrobił coś takiego, że na przykład ludzie z Europy, którzy są uważani za najlepszych, pojechaliby na jeden sezon do N A i zobaczyli, jaki po prostu pójdzie. Czy na przykład będą wygrywali każdego cash cupa i tak dalej, bo dla mnie byłoby to naprawdę mega ciekawe doświadczenie i w ogóle kręcić z czegoś takiego serię, to by było mega koks. Tak naprawdę zwykły gameplay jak w Europie, tylko chciałbym zaznaczyć, że tak naprawdę idzie dopiero ósmy zone, a u nich w gierce jest dziesięć osób i zobaczcie, jak to wygląda. To jest tak jakby trochę free lobby, że tak to mogę nazwać, bo w Europie by takie zagranie na przykład nie przeszło na stówę, nie? Więc dosyć dziwne, tu zwalili. Zobaczcie, jest szósta strefa, a u nich żyje trzydzieści siedem osób. To jest mało jak na to, co się dzieje na przykład w Europie według mnie. Oho, tu Alex dostał na dziurę niestety. Jego ziomek klaczuje solo. Jak jest solo, to nie chcemy patrzeć, jak to klaczuje. Przejdźmy sobie do kolejnej gry. To już jest trochę więcej osób, czternaście osób w ósmym zonie. Teraz skoro Alex klaczuje, pyk, zabija ziomka. Wiecie, mechanicznie on stoi naprawdę dobrze, to, to nie ma co mu odmawiać, ale właśnie tutaj nawet nie ma takiego jakiegoś poziomu, takiego jak w Europie, więc to ciężko stwierdzić. Chociaż dajcie znaka w komentarzu, co wy o tym uważacie. Ło, jeszcze mikrofon walę jak szef. I czy Alex będzie w stanie wygrać tą grę, kiedy jest solówką, to mnie bardzo ciekawi. Tu ma team. Dostał na dziurę, więc niestety nie. Zobaczmy jeszcze jedne jego highlightsy. Jak to wygląda, czy ludzie to takie N P C-ty, czy nie. To jest turniej, okej, ten ziomek ogarniał. Ten tak. Tu go zrzucił, tamten widocznie miał maców. Tu bez maców robił wina. No, Alex to totalny szefu jednak, zwracam honor. Do, dobry, dobry jest ziomeczek, nie? Fajnie leci, fajnie leci. Ale tak jak mówię, bardzo ciekawym wątkiem jest to, że ten ziomek nie ma organizacji jak na to, jakie robi rzeczy. Ponieważ wygranie F N C S-ów i nieposiadanie orgi, dziwna sprawa, dziwna sprawa. Pyk, pyk, pyk. To totalna dominacja, co ja mogę więcej powiedzieć. Również tak jak mówię, że ciekawe, jakby sobie on poradził w innych regionach, to dostał zaproszenie na F N C S-y, które są tylko i wyłącznie do zaproszenia dla wszystkich regionów. One będą w North Carolinie, więc ciekawe, jak mu pójdzie. W poście, w którym szukał orgi, jak sami widzimy, posiada on około sto czterdzieści średnią. Jest to naprawdę dużo jak na to, że on po prostu wygrywa F N C S-y, bo na przykład w takiej Polsce Seti to na przykład ma w tysiącach, tak samo Niemcy i tak dalej, to jest już w tysiącach, jeśli ktoś wygra takowy turniej.
Jeszcze mogę dodać, że tak jak mnie ciekawiło, jak mu pójdzie na turniejach europejskich, to pojawiło się na Dreamhacku, tym z budowaniem oraz bez, tym co był LAN. Jak sami widzicie, nie poszło wcale zbyt dobrze, ponieważ w pierwszych openach z budowaniem dwieście dziewiąte miejsce, bez builda sto czterdzieste szóste, z buildem sto pięćdziesiąte, potem bez builda sto czterdzieste ósme, z buildem sześćdziesiąte czwarte i potem bez builda dwieście pięćdziesiąte pierwsze i sześćdziesiąte piąte, więc sobie nie poradził z wyzwaniem takim, jakie były turnieje europejskie. Więc kurde, aż mnie ciekawi, jak mu pójdzie szczerze na tych F N C S-ach, na które dostał on zaproszenie. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, co uważacie o Aleksie, czy według was jest on potencjałem na przyszłość, czy też nie. Jak mu pójdzie na tym turnieju oraz po prostu wszystko, co uważacie o nim. Dajcie znaka, czy chcielibyście również zobaczyć na przykład odcinek z nim, abym napisał jakiś szybki wywiadzik z nim, coś a la Fortcast i po prostu wam zrobię tłumaczenie. I tak na sam koniec koniecznie dajcie znać, czy znacie jeszcze jakiś talent, któremu chcielibyście, abym się przyjrzał, ewentualnie jakiegokolwiek zawodnika, cokolwiek po prostu na co powinienem zwrócić oko. Może na przykład chcecie zobaczyć, może na przykład chcecie zobaczyć film, w którym opowiadam, dlaczego na przykład Mongraal przestał grać w Fortnite'a, czy też Benji Fishy. I warto dodać też, że tego zawodnika poznałem dzięki filmowi Izjeriana, do, do którego was również serdecznie zapraszam. On również nagrywa bardzo podobne filmy jak ja. I co, tak jak mówiłem wcześniej, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Za niedługo będzie pierwszy film z kamerą, o której wam tak cały czas gadam, już jest nagrany. Na Instagramie macie małe sneak peeki z niego, więc ja was zapraszam serdecznie na Instagramka. I dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Koniecznie zostawcie suba z dzwonkiem, napiszcie, tak jak mówiłem wcześniej, jak wam się podobał film. Oczywiście sub z dzwonem i wpiszcie kod smalczyk. To już w ogóle będę wam wdzięczny, jak nie wiem co. I trzymajcie się, do następnych, na razie, elo!